Witajcie w kolejnym odcinku Gotuj z Chiliheadem. Oczywiście dla strony www.chilihead.pl. Dzisiaj zrobimy enchiladas. Zobaczymy, jak wyjdzie. Myślę, że dobrze. Składniki. Tortille, oczywiście kukurydziane. Mięso mielone, oczywiście można użyć wołowo-wieprzowego, jak to lubi. Cebula, czosnek, pomidory z puszki. Przyprawa do mięsa ja użyłem już gotowego, ale każdy jak lubi sobie doprawia mięso. Chipotle w sosie adobo, moje ulubione. Oliwa z oliwek, śmietana, przyprawy, pieprz, sól, troszkę oregano, tymianku i kmin rzymski. No to zaczynamy. Wylaliśmy olej, żeby się rozgrzał. Następnie dorzucamy mięso. Na początek chwilę przesmażamy. Starając się rozluźnić, żeby było jak jeszcze. Tam się nie sklejało, żeby to nie były jakieś duże, wielkie porcje. Mięso praktycznie mamy już zrobione. Usmażone. Ach, jak to pachnie. Przechodzimy do robienia sosu.
Chcesz obiadu?
Na garnek wlewamy trochę oliwy. Zwiększamy ogień. Dorzucamy cebulę i chwilkę podsmażamy. Dodajemy czosnek i wszystko razem jeszcze chwilkę smażymy. Dodajemy pomidory z puszki,
Miałam tylko położyć spać.
chipotle w sosie adobo.
Oraz resztę przypraw. Trochę pieprzu, kmin, oregano, majeranek i troszkę soli. Wszystko razem dusimy, aż nam się składki połączy. No, sos już prawie dobry. Musimy go gotować mniej więcej około 5 do 10 minut, żeby się wszystko tak mniej więcej rozłożyło. Ja na koniec to wszystko troszeczkę zblenduję, żeby łatwiej później smarować było. Parę obrotów. Następnie odstawiamy go, żeby się ochłodził. Nie potrzebujemy go gorącego. O, może jeszcze pokażę z bliska. O. I ostatnia faza naszej produkcji. Tortilla. Sosik. Rozmasarujemy jakoś tak, żeby kurde to jakoś wyglądało. Damy troszkę sera. Mielone. Jeszcze troszeczkę. Zobaczymy, czy będzie śmietana. Śmietany. Jeszcze serka. Żeby to się wszystko ładnie zapiekło. I zawijamy. O. Odwrócić.
To ci się nie rozwinie, nie?
O. I tortilla jedna jest. Już mamy nasze enchiladas złączone. Polewam resztką sosu. I na koniec jeszcze przysypujemy resztką sera.
Nie ma co się oszczędzać. Ja używam cheddara. Rozgrzewamy piekarnik tak mniej więcej do 180 stopni i wrzucamy na 20 minut. I o, już jesteśmy w piekarniku. Enchiladas doszły. I wyciągamy. Dobra, teraz mamy enchiladas.
No, teraz tak.
No więc trzeba to będzie podzielić.